Czy kiedykolwiek czułeś to instynktowne przeczucie, że coś jest głęboko nie tak z współpracownikiem, ale nie potrafisz dokładnie wyjaśnić, co to jest? Ta intuicja, która krzyczy do ciebie niebezpieczeństwo, gdy widzisz ten perfekcyjnie wyćwiczony uśmiech, wiedząc, że kryje się za nim coś mroczniejszego, bardziej manipulacyjnego. Nie jesteś szalony ani nie wymyślasz sobie rzeczy. Carl Jung, pionier psychologii analitycznej, odkrył, że najbardziej niebezpiecznymi osobami w każdym środowisku są ci, którzy ciągle oskarżają innych o to, że są manipulacyjni, ponieważ w ten sposób ujawniają swoje własne ukryte skłonności. A oto przerażający fakt. Badania z 2024 roku potwierdzają, że 19% pracowników, prawie co piąty, spotyka się z poważną toksycznością w swoim miejscu pracy. Pod koniec tego filmu przejdziesz od uczucia zagubienia i bezradności wobec toksycznych zachowań do opanowania 7 konkretnych narzędzi do rozpoznawania archetypów, które pozwolą ci identyfikować i neutralizować subtelną manipulację psychologiczną w miejscu pracy. Ale zanim zagłębimy się w konkretne sygnały, kluczowe jest zrozumienie, że nie są to po prostu irytujące zachowania, lecz głęboko zakorzenione wzorce psychologiczne, które Jung zidentyfikował jako opór wobec indywiduacji. Gdy już dostrzeżesz te wzorce, nie będziesz mógł przestać ich zauważać, zaczynając od najbardziej odkrywczego ze wszystkich. Teraz zbadajmy pierwszy psychologiczny trop. Projekcja cienia to prawdopodobnie najbardziej odkrywczy mechanizm obronny u osobowości toksycznych. Jung odkrył, że cechy, które najbardziej pogardzamy w innych, to często te, które stłumiliśmy w sobie. Toksyczny partner stale oskarża innych o kłamstwo, manipulację lub egoizm, nie zdając sobie sprawy, że rzutuje swój własny nierozpoznany cień. Wyobraź sobie Marię z księgowości. W każdy poniedziałek przychodzi i mówi: nie mogę uwierzyć, jak kłamliwy jest Carlos z marketingu. Każdy wtorek Anna ze sprzedaży jest taka manipulacyjna. Widzisz schemat? Maria przypisuje innym dokładnie to, co sama robi. Kłamie w raportach i manipuluje harmonogramami. Jak potłuczone lustro, które odbija tylko własne pęknięcia. Brzmi znajomość, zanim będziemy kontynuować, zastanów się przez chwilę. Czy znasz kogoś takiego w swojej pracy?
Ale tutaj pojawia się coś naprawdę niepokojącego. Czy wiesz, kiedy ktoś robi to z tobą? Pokażę ci dokładnie, jak to rozpoznać. To ciągłe rzutowanie ujawnia nam coś głębszego o tym, jak te osoby budują swoją tożsamość. Ale wiesz, co jest jeszcze bardziej odkrywcze? To, jak ta potrzeba rzutowania swojego cienia łączy się bezpośrednio z... To prowadzi nas do sposobu, w jaki budują swoją fałszywą tożsamość zawodową. Jung ostrzegał przed niebezpieczeństwami całkowitego utożsamienia się z naszą personą, tę idealną maskę, którą zakładają każdego ranka jak mundur, gdzie ich prawdziwe ja całkowicie znika za tytułem na wizytówce. Toksyczna osoba całkowicie utożsamiła się ze swoją rolą zawodową, stając się sztywna i niezdolna do przystosowania się do nowych sytuacji. Czy kiedykolwiek pracowałeś z kimś, kto nie potrafi prowadzić zwykłej rozmowy przy kawie? Wszystko zamienia się w wykład o swojej ekspertyzie. To wyczerpujące, prawda? Bo za tą profesjonalną maską kryje się przerażająca pustka, z którą nie potrafią się zmierzyć. Ale czekaj, czy wiesz, jaka jest najstraszniejsza część tego wszystkiego? To nie są pojedyncze przypadki. Istnieje wzorzec, który łączy to wszystko, ale sztywność tej osoby to tylko powierzchnia czegoś znacznie bardziej niepokojącego. Kiedy ktoś całkowicie połączył swoją tożsamość ze swoją rolą, ta sztywność staje się idealnym gruntem do rozwijania wyrafinowanych taktyk manipulacji. Przyjrzyjmy się, jak ta sztywna maska przekształca się w narzędzie kontroli. Manipulacja psychologiczna w toksycznych związkach często przejawia się jako to, co Jung nazwałby wyrażeniem archetypu czarnoksiężnika cienia. Gaslighting to ich główne narzędzie. Sprawiają, że kwestionujesz swoją rzeczywistość, swoje postrzeganie i swój rozsądek. Oto ostateczny test. Czy po rozmowie z tą osobą czujesz się zdezorientowany co do tego, co naprawdę się wydarzyło? Czy zaczynasz wątpić we własną pamięć? To uczucie w żołądku cię nie okłamuje. Zatrzymaj teraz film i pomyśl o swojej ostatniej trudnej rozmowie w pracy. Wyszedłeś z niej zdezorientowany. To uczucie w żołądku mówi ci wszystko, co musisz wiedzieć. I tutaj sprawy stają się naprawdę przerażające, bo to, co zaraz zobaczysz, na zawsze zmieni sposób, w jaki patrzysz na swoje miejsce pracy.
Ale jest coś jeszcze bardziej przerażającego, co ujawnia prawdziwą naturę tych ludzi, ich całkowita niezdolność do psychologicznej ewolucji. Czy zauważyłeś, że niektórzy ludzie nigdy się nie zmieniają? Dosłownie. 5 lat temu mieli te same problemy, te same skargi, te same wymówki, to jak zepsute płyty, które grają tę samą piosenkę w kółko, oczekując, że świat zmieni za nich kanał. Ten opór wobec psychologicznego rozwoju ma bezpośrednie konsekwencje dla wszystkich w ich otoczeniu. Ich niezdolność do ewolucji oznacza, że będą wykorzystywać innych jako obiekty do utrzymania swojej stabilności emocjonalnej. I tutaj wchodzisz w rachubę, bo te wzorce nie wpływają tylko na toksyczną osobę, ale mają niszczący wpływ na twoje samopoczucie emocjonalne. Ale teraz nadchodzi część, która prawdopodobnie sprawi, że poczujesz się nieswojo. Teraz tutaj sprawa staje się osobista. Jak wpływa to na ciebie? Toksyczni współpracownicy są ekspertami w tworzeniu lawin emocjonalnych u innych. Pomyśl o Davidzie z działu IT. Za każdym razem, gdy z nim rozmawiasz, wychodzisz z tej rozmowy czując się dziwnie podenerwowany, choć nie potrafisz wyjaśnić dlaczego. To nie było nic konkretnego, co powiedział, ale coś w jego energii całkowicie cię wytrąciło z równowagi. To nie jest przypadek. Jung nazywał to zarażeniem emocjonalnym. To tak jakby nosili niewidzialną chmurę niepokoju, która skażą wszystko, czego dotknie. To nie znaczy, że jesteś nadwrażliwy, to twoja psychika wykrywa prawdziwe niebezpieczeństwo. Czy czujesz, że właśnie przyszła ci do głowy konkretna osoba z pracy? To nie przypadek. Gdy ktoś konsekwentnie wywołuje intensywne emocje u wielu osób, to celowa strategia mająca na celu destabilizację środowiska emocjonalnego i utrzymanie kontroli psychologicznej. Ale ta manipulacja emocjonalna służy jeszcze mroczniejszemu celowi – stworzeniu idealnych warunków do przekształcenia innych w kozły ofiarne. Wzorce obrony poprzez znajdowanie kozła ofiarnego odsłaniają prawdziwą naturę toksyczności w miejscu pracy. Czy znasz kogoś, kto zawsze jest ofiarą w każdej historii, którą opowiada? Szef ich źle traktował, klient był niesprawiedliwy, system działa przeciwko nim. Ale czekaj. Jeśli wszyscy inni to problem, kto tak naprawdę jest wspólnym mianownikiem?
Czy chcesz poznać pewien sekret? Następnym razem, gdy ktoś opowie ci, że wszyscy są wobec nich niesprawiedliwi, zapytaj siebie. Ile razy wspomniał o tym, co oni sami zrobili, co przyczyniło się do problemu? Założę się, że odpowiedź to 0. A to, co teraz ci ujawnię, sprawi, że wszystko zacznie pasować w sposób, który cię zaskoczy. Poświęć chwilę na zastanowienie się nad własnymi doświadczeniami zawodowymi. Czy rozpoznajesz te wzorce u kogoś ze swojego środowiska zawodowego? Jednak ten ostatni znak jest najbardziej odkrywczy ze wszystkich. Kiedy go zrozumiesz, będziesz miał pełną moc ich identyfikowania. Wszystkie te wzorce, które eksplorujemy, projekcja, sztywność, manipulacja, stagnacja, aktywacja emocjonalna, kozioł ofiarny, wszystkie mają wspólny korzeń. Ale ten ostatni znak jest najbardziej odkrywczy ze wszystkich. Opór przed integracją to cecha charakterystyczna zaawansowanej toksyczności psychologicznej. Jung rozumiał, że wzrost wymaga integracji, przyjmowania informacji zwrotnych, podejmowania samorefleksji i rozwijania się na podstawie nowych doświadczeń. Toksyczne jednostki aktywnie opierają się temu procesowi, ponieważ ochrona ich pofragmentowanej psychiki wymaga utrzymywania iluzji dotyczących ich moralnej lub intelektualnej wyższości. Nie są w stanie znieść krytyki, ponieważ zagraża ona starannie skonstruowanej strukturze psychologicznej, która utrzymuje ich cień w ukryciu. Pomyśl o tym w ten sposób. To jak życie w psychologicznym domku z kart. Wystarczy jedna szczera uwaga o ich zachowaniu i cały ich wewnętrzny świat się wali, dlatego tak zaciekle walczą z każdą krytyką. Zastanów się przez chwilę. Czy rozpoznajesz te wzorce u kogoś w swojej obecnej pracy? Nie obwiniaj się, jeśli tak jest. Teraz, gdy widziałeś każdy pojedynczy element tej układanki, czas zrozumieć, jak wszystkie te sygnały działają razem jako zintegrowany system psychologicznej toksyczności. Kiedy rozumiesz, że opór wobec integracji jest rdzeniem wszystkich tych zachowań, możesz zobaczyć, jak wszystkie wzorce, które zbadaliśmy, są ze sobą połączone. A teraz moment prawdy. Wszystkie te wzorce działające razem tworzą coś znacznie potężniejszego, niż sobie wyobrażasz. Tych 7 wzorców to nie przypadek. Są jak objawy określonej choroby psychicznej. Gdy widzisz je razem, nie patrzysz na izolowane cechy osobowości.
Patrzysz na kompletny system przetrwania emocjonalnego, który żywi się energią innych. Teraz oto dokładnie to, co zrobisz z tą informacją, bo rozpoznanie ich to tylko pierwszy krok. Te strategie ochronią cię na poziomie praktycznym. Rozwijaj świadomość aktywacji emocjonalnej, rozpoznawaj wzorce projekcji, zachowaj autentyczność swojej osoby, ćwicz granice emocjonalne, dokumentuj interakcje i szukaj świadomych sojuszników. Stabilność emocjonalna to ich słaby punkt. Te strategie ochronią cię na poziomie praktycznym, ale Jung oferuje nam jeszcze głębszą możliwość własnego rozwoju. Każde spotkanie z toksycznością to okazja do własnej indywiduacji. Osobista praca z cieniem znacząco zmniejsza twoją podatność na manipulację, ponieważ nie projektujesz już nierozpoznanych elementów, które inni mogą wykorzystać. Manipulatorzy tracą siłę w środowiskach, gdzie ludzie są psychologicznie przebudzeni i emocjonalnie dojrzali. Rozwój osobisty nie polega na unikaniu trudnych ludzi, ale na rozwijaniu psychologicznej maestrii, która pozwala poruszać się w każdym środowisku, zachowując swoją integralność i podstawową tożsamość. Jak napisał Jung, przywilejem życia jest stanie się tym, kim rzeczywiście jesteś. Toksyczne jednostki są uwięzione w tym, kim myślą, że powinny być, podczas gdy ludzie psychologicznie dojrzali przyjmują podróż ku temu, kim naprawdę są. Ale oto, czego Jung nigdy nie powiedzą ci na uniwersytecie. To są narzędzia psychologicznego przetrwania, które Jung opracował po własnym załamaniu nerwowym. Kiedy opanujesz te archetypowe wzorce, nie tylko unikniesz toksyczności, przekształcisz swoje miejsce pracy w przestrzeń autentycznego rozwoju, gdzie twoje prawdziwe ja może prosperować. Oto one, 7 narzędzi archetypów Junga, które obiecałem ci na początku. Projekcja cienia, sztywność persony, manipulacja ciemnego maga, zatrzymana indywiduacja, aktywacja emocjonalna, kozioł ofiarny i opór wobec integracji. Teraz posiadasz to, czego większość nigdy nie rozwinie. Psychologiczne mistrzostwo pozwalające rozpoznać toksyczność i się przed nią chronić w pracy. Po pierwsze, pobierz nasz bezpłatny przewodnik przetrwania psychologicznego w pracy, który zawiera te 7 narzędzi archetypów plus 3 zaawansowane strategie Junga do wykrywania subtelnej manipulacji. Link w opisie.
Po drugie, zrób mentalne zdjęcie tych narzędzi i oceń swoje miejsce pracy właśnie teraz. Rozpoznajesz te wzorce u kogoś konkretnego? Podziel się swoim najbardziej przełomowym odkryciem w komentarzach. Twoje rozpoznanie może być walidacją, której ktoś inny potrzebuje, żeby zaufać swoim instynktom. Jeśli te narzędzia psychologiczne transformują Twoją perspektywę na środowisko pracy, zapisz się teraz, aby otrzymywać więcej mądrości Junga zastosowanej do nowoczesnych sytuacji, która sprawi, że staniesz się mistrzem psychologii interpersonalnej. Pamiętaj, Jung nauczył nas, że wzorce, które rozpoznajesz w innych, są zwierciadłem Twojego własnego rozwoju. Teraz, gdy posiadasz te 7 narzędzi archetypowych, masz coś, czego większość ludzi nigdy nie rozwinie. Psychologiczne mistrzostwo, które pozwala przekształcić każde toksyczne środowisko w możliwość indywiduacji. Używaj ich mądrze i obserwuj, jak twoja zawodowa rzeczywistość zmienia się od wewnątrz na zewnątrz.